Stowarzyszenie Po prostu Pracownia Rozwoju Osobistego. Przekaż nam 1,5% swojego podatku. Co robimy? Głównymi obszarami naszej działalności są wsparcie specjalistyczne, głównie terapeutyczne, wspieranie rodzin oraz działalność edukacyjna związana z rozwijaniem umiejętności społecznych, kreatywności oraz różnych talentów i zainteresowań. Rocznie w naszych działaniach bierze ponad 1000 osób. 150 osób rocznie obejmujemy stałym wsparciem specjalistycznym. Co zrobimy z Twoim 1,5% podatku? Pozyskane środki przeznaczymy na działania integracyjne dla osób z trudnościami i z niepełnosprawnościami i ich rodzin, wspieranie udziału dzieci i młodzieży w programie Odyseja Umysłu oraz wkład własny do realizowanych projektów.
Pomóż otworzyć świat naszym podopiecznym, wyjść z domu i spędzić czas z innymi ludźmi, nauczyć się nowych umiejętności, doświadczyć nowych rzeczy i przeżyć wspólnie wiele radości. Dziękujemy, Stowarzyszenie Po prostu, Pracownia Rozwoju Osobistego.